Swego czasu na grupie facebookowej Moje IKE wywiązała się dyskusja dotycząca inwestowania w wodę. Wiemy doskonale, że zanim pojawiła się wojna na Ukrainie czy COVID, to modnym tematem było globalne ocieplenie, związane z tym problem z niedoborem wody na świecie. Sam mieszkam w rejonie, gdzie w miesiącach letnich, gdy mieszkańcy zaczną masowo podlewać ogródki, to wody w kranie zaczyna brakować. Na razie tymczasowo pomogły codzienne telefony do przedsiębiorstwa usług wodnych i kanalizacyjnych. Przedsiębiorstwo to przepinało się na dodatkowe źródła, żeby pokryć zapotrzebowanie. Wcześniej taki problem w cywilizowanym świecie wydawał mi się nierealny. Jestem więc jak najbardziej świadom, że z powodu suszy wody może brakować i to nawet w Polsce. I teraz rodzi się taki pomysł, który wywiązał się w dyskusji na popularnym portalu społecznościowym, że skoro wody zaczyna brakować, to pytanie, czy nie warto zainwestować w spółki, które operują w branży wodnej, czy takie spółki, które będą kontrolowały dostawy wody systemami wodociągowymi, czy też spółki, które sprzedają wodę butelkowaną. Czy to jest przyszłość? I oczywiście nie każdy ma na tyle wiedzy, żeby takie spółki porządnie przeanalizować. Pojawiło się więc pytanie, czy dobrym pomysłem są ETF-y, fundusze, które pasywnie inwestują w branżę wodną. W tym nagraniu chcę, żebyśmy rzucili sobie okiem na takie ETF-y i na spółki, które są w portfelach takich ETF-ów. Nie będzie to absolutnie pełna, wyczerpująca analiza. Chcę zwrócić jednak uwagę na kilka pułapek, które mogą się tu kryć, gdyż jak zawsze diabeł tkwi w szczegółach. Pierwszy fundusz, który został tam zaproponowany, to jest fundusz z firmy BlackRock, iShares Global Water. Fundusz ten reklamuje się szeroko zdywersyfikowaną ekspozycją na spółki związane z biznesem wodnym. Bezpośrednia inwestycja w 50 globalnych spółek z branży wodnej. I to, co mnie od razu zaciekawiło, to co taki fundusz trzyma w portfelu. Wszedłem sobie więc tutaj na zakładkę Holdings. Mamy tutaj spółki posegregowane według wagi procentowej, jaką zajmują w portfelu.
No i pierwsza spółka to jest tutaj American Water Works, największy amerykański operator wodociągowy. Wrzucam sobie taką spółkę tutaj w skaner StockRow. No i pierwsze, na co patrzę, no to jakie tutaj jest tempo wzrostu przychodów. Tu mamy akurat od roku 2012 do roku ostatniego. No to, co pierwsze zwraca uwagę, to że to tempo wzrostu przychodów nie jest tutaj jakieś szalone. Średnioroczny wzrost w okolicach 4%. Plusem jest bardzo wysoka marża zysku netto, tutaj ponad 30%. Ale to, na co najbardziej zwykle zwracam uwagę, no to jest przepływy pieniężne. Jeżeli chcę zobaczyć, na ile lukratywny jest dany biznes. No i od razu to, co mi się tutaj rzuca w oczy, to przykładowo za ostatni rok mamy 1 400 000 przepływów operacyjnych, tyle ile operacyjnej gotówki wpłynęło do tego przedsiębiorstwa. Natomiast CAPEX, wydatki inwestycyjne, no to jest prawie 1 300 000 dolarów, więc wydatki inwestycyjne są tutaj bardzo duże. I podobnie w poprzednich latach często się zdarzało, że wydatki, nakłady inwestycyjne przekraczały cash flow operacyjny. Spółka ta ma duże marże, rośnie sobie w przeciętnym tempie, ale do tego wzrostu potrzebuje olbrzymiego kapitału. No i powoduje to, że spółka ta nie tryska gotówką. Dywidendy wypłacane są niewielkie. Niewielkie. No jeżeli teraz popatrzę, z czego tak naprawdę te dywidendy są wypłacane, popatrzymy sobie tutaj na bilans takiej spółki, to przykładowo za ostatni okres kapitał własny to jest około 7,5 miliarda, natomiast ponad 16 miliardów to są zobowiązania długoterminowe. Mówiąc prosto, spółka ta jest zadłużona po uszy, dywidendy, które wypłacała, wypłacała praktycznie na kredyt. Mimo że jest spółką wysokomarżową, to praktycznie wszystkie zyski muszą iść na dalsze inwestycje, żeby spółka mogła normalnie funkcjonować. I oczywiście od takiej spółki trzymałbym się z daleka. Oczywiście to, na co tutaj patrzymy, to jest historia. Jeżeli spółka już w tym momencie jest mocno zadłużona, no to na przyszłość to dobrze nie wróży. Powodzenie inwestycji zależy oczywiście od przyszłości, więc możemy tu tak na szybko spojrzeć w przyszłość. Jeżeli rzeczywiście na świecie będzie brakowało wody, no to przedsiębiorstwa typu wodociągowego będą doświadczały tego, czym też ja ich nękam. Telefony od niezadowolonych klientów, którym którym brakuje wody, a którzy za tą wodę płacą. Klienci, którzy będą doświadczać, mówiąc prosto, braku wody w kranie, z pewnością nie będą zbyt chętni do płacenia wyższych rachunków, a Bogu ducha winne przedsiębiorstwa wodociągowe w krótkim czasie nie będą mogły pozyskać nowych źródeł, gdyż są ograniczone swoją lokalizacją, więc tutaj jak dla mnie perspektywy w tej części branży nie są zbyt, zbyt ciekawe. Kolejna spółka, jaka tutaj znajduje się w portfelu tego funduszu, to jest spółka produkująca infrastrukturę wodociągową, m.in. turbiny, liczniki, tę całą aparaturę, która jest potrzebna do przesyłu wody. No i pierwsza lampka w głowie, która powinna się tutaj zapalić początkującemu inwestorowi, to jest to, czy chcąc zarabiać na tym, że na świecie brakuje wody, kupując taki fundusz, czy chcemy pakować się w producentów części wodociągowych. Taki producent jest włączony do tego funduszu, gdyż oczywiście w działalności tej firmy słowo woda się pojawia, ale pytanie, w jaki sposób taki producent miałby zyskiwać na tym, że na świecie będzie brakowało wody. I chciałbym tutaj być dobrze zrozumiany, nie chcę nikogo zniechęcać do inwestowania w spółki, które produkują jakąś aparaturę hydrauliczną. Jeżeli wiemy, co robimy, to nie ma problemu. Chodzi o to tylko, żeby takie decyzje były podejmowane świadomie. Patrząc tutaj na wskaźniki zyskowności, no jest to tutaj przeciętna spółka o marży około 8%. Przepływy pieniężne wyglądają już tutaj lepiej. Z gotówki operacyjnej dość dużo zostaje na dywidendę. Natomiast cały problem podobnie tkwi w zadłużeniu spółki. Przy kapitale własnym 3 miliardów spółka ma zobowiązania długoterminowe też na poziomie 3 miliardów, więc no znacznie przekroczony jest ten limit 60%, który tradycyjnie podaję dla takich spółek produkcyjnych. Oczywiście zadłużenie oceniamy nie tylko poziomem zadłużenia kapitału własnego, ale także pokryciem odsetek, o czym mówię w innych nagraniach. Póki jeszcze międzynarodowe stopy procentowe są jeszcze niskie, To tutaj nie dzieje się jakaś tragedia w finansach tych spółek, ale trzeba sobie zdawać sprawę, co się teraz będzie działo, jeżeli jesteśmy na fali wznoszących się stóp procentowych, to wtedy będzie to wielki sprawdzian dla spółek zadłużonych, dla spółek mocno zadłużonych, których zazwyczaj polecam unikać. I trzecia, już ostatnia pozycja z portfela tych funduszy. Nie chcę się tutaj zanudzać, analizując każdą z tych pozycji, ale ta pozycja to jest producent instalacji hydraulicznych Ferguson. Spółka, która jeżeli popatrzymy tutaj na tempo wzrostu przychodów, to nie trzeba wykonywać żadnych rachunków. Przychody za rok 2012 to były 21 miliardów, a za rok 2021 to jest 23 miliardy, więc praktycznie mizerny wzrost przychodów, niska marża. Spółka generuje gotówkę i wypłaca dywidendę, ale też nie ma tu nic ponadprzeciętnego i patrząc też w przyszłość, ja przynajmniej nie widzę, jak producent hydrauliki miałby zarabiać na tym, że na świecie będzie brakowało wody. Do podobnych wniosków możemy dojść, jeżeli popatrzymy tutaj na konkurencyjny fundusz z firmy Lyxor. Też to, co najpierw robię, jeżeli ktoś mnie pyta o jakiegoś ETF-a, to patrzę, co ten ETF tam trzyma w swoim portfelu i tutaj podobne spółki mamy na czele. Tu jest jeszcze Geberit, który też produkuje armaturę wodną, znany jest ze stelaży WC. Nie mówię, że jest to zła spółka, ale ta spółka myślę, że niewiele będzie miała wspólnego z niedoborami wody na świecie. Czy to oznacza, że te dwa ETF-y, które pokazałem, totalnie nie nadają się do inwestowania? Odpowiem, to zależy, jaka jest motywacja inwestora. Ja jedynie polemizuję z taką tezą, że te ETF-y miałyby jakoś specjalnie zyskiwać akurat na tym, że wody będzie brakować. Czy więc jest jakieś światełko w tunelu? Światełko w tunelu, ale też oczywiście do którego polecam podejść ostrożnie, no to są firmy, które zajmują się sprzedażą wody butelkowanej i to najlepiej firmy, które mają własne źródła tej wody. To jeżeli rzeczywiście na świecie będzie wody brakowało, no to wtedy odetną mi całkowicie wodę w kranie, no to rzeczywiście będę zmuszony wtedy pójść do sklepu i kupować tą wodę w butelkach. Bardzo łatwo sprawdzić sobie w internecie czołowe firmy, które zajmują się na świecie sprzedażą wody butelkowanej. No mamy tutaj Tu oczywiście są przetasowania na tej liście, ale mamy tu Aquafine. To jest spółka zależna PepsiCo. Nestle, no to też nie trzeba nikomu przedstawiać. Danone. Danone, jak wiadomo, no nie, Danone czy Nestle nie zajmują się tylko sprzedażą wody. No przykładowo tutaj dla Danona za ostatni rok sprzedaż wody to było około 16% biznesu. Też trzeba być świadomym tego, jaki procent sektor wodny zajmuje w danej spółce. Nie będę tutaj szczegółowo analizował Danona, ale jeżeli spojrzymy na przepływy pieniężne za ostatnie 2 lata, no to taki Danone generował cash flow operacyjny znacznie powyżej zysku netto. Natomiast wydatki inwestycyjne są tu stosunkowo niewielkim procentem przepływów operacyjnych, dlatego zostaje tu sporo środków na wypłatę dywidendy. Więc taki modelowy trop przepływów pieniężnych myślę, że będzie pomocny, ale nie można patrzeć tylko na same przepływy pieniężne. Tutaj za rok 2021 kapitał własny wynosił 17 miliardów, natomiast zobowiązania długoterminowe praktycznie też dobijały do tych 17 miliardów. Nawet jeżeli by popatrzeć na samo zadłużenie takie typowo finansowe, to było 12,5 miliarda. Mamy samym tradycyjnym zadłużeniem ponad 70% kapitału własnego jest zadłużonego. Sytuacja więc nie wygląda zbyt różowo, jeśli chodzi o przyszłość. W chwili obecnej pokrycie odsetek jest jeszcze na dopuszczalnej granicy. No, spółka generuje dużo gotówki, więc jest w stanie to zadłużenie obsługiwać, ale trzeba by ten poziom zadłużenia w wycenie uwzględnić odpowiednimi stopami dyskontowymi. O tym mówię już w innych nagraniach. Wniosek dla mnie jest tutaj prosty. Mimo że niedobory wody będą na świecie, to osobnym zagadnieniem jest, jak przekuć to w okazję inwestycyjną. Nie jest to przekucie automatyczne. Jeżeli nie znasz się na analizie finansowej spółek, to teoretycznie pozostają Ci te ETF-y wodne, ale tak jak pokazałem, zawierają one spółki, które niekoniecznie będą zyskiwać na niedoborach wody i kupno takiego ETF-u nie dawałoby, w mojej oczywiście opinii, nie daje tutaj jakiejś wielkiej przewagi w porównaniu z ETF-ami szerokiego rynku akcji. Ewentualnych okazji można wypatrywać w firmach, które zajmują się sprzedażą wody butelkowanej, przy czym wymaga to wiadomo dokładnej analizy fundamentalnej i wyceny. Nie ma tutaj drogi na skróty.
Jeżeli masz jakieś pytania do tego nagrania, to śmiało zostaw je w komentarzach. Zachęcam Cię też do zasubskrybowania kanału Przepływy Pieniężne.